Dzień dobry. Jaka to różnica między wczorajszym rankiem a dzisiejszym? Śpimy właśnie sobie w Childress, miasto w Teksasie. Rano, teraz w tym momencie mamy dwanaście stopni. Cieplutko, słoneczko. No może nie tak cieplutko, no ale w porównaniu do wczorajszego poranka nawet nie ma co porównywać. Mamy godzinę około siódmą rano. Tyły Walmarta. Kolejna miejscówka naszego spania. To jest zaplecze Walmarta, bo cały parking ogólnie i całe centrum handlowe jest tam mocno z tyłu. A my właśnie nie chcieliśmy suwa, natomiast tam z tyłu za nami śpią właśnie w suwie. Walizki wokół samochodu ustawione, co akurat dla nas jakby takie dziwne i raczej nie do pomyślenia, bo byśmy się bali, że jednak ktoś nam ukradnie. A tam powystawiali sobie wszystko i sobie śpią. Plan na dziś jest taki, uff, dojechać do Dallas. Mamy około chyba czterysta kilometrów. Wczoraj zrobiliśmy ponad tysiaka. No i będziemy tam zwiedzać. No to właśnie doprowadziliśmy się lekko do ładu. Idziemy właśnie do Walmarta. Zobaczymy pierwszy nasz Walmart. Co ile kosztuje, jak to wygląda na nasze polskie realia, czy się to opłaca, czy nie. No i przede wszystkim oczywiście umyć ryja, zęby i doprowadzić się jakoś tak do stanu. A my już doprowadzeni do ładu, umyci, odświeżeni, idziemy zaraz na zakupy. Tutaj na przykład osiemdziesiąt osiem centów kosztuje awokado. W Kabie w Minneapolis płaciliśmy specjalnie za pięć dwa, ponieważ trzy pięćdziesiąt kosztował jeden i była promocja.
dwadzieścia cztery puszki, czterdzieści złotych. Jedną z największych bolączek w ogóle zawsze podczas wszystkich podróży to jest pieczywo. Nigdzie nie ma takiego pieczywa, jak jest w Polsce. Natomiast tu w Stanach oczywiście wiadomo jest, że króluje chleb tostowy. Ale chleb, szczerze, to jest glina, nie chleb. To wszystko jest miękkie, to w ogóle jest pozbawione jakiejkolwiek kruchości. No i teraz taki mamy przykładowo chleb włoski. Dolar, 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 dolar dziesięć, dolar dziesięć. Jeżeli nawet tak się człowiek rozejrzy i sobie pomyśli tak cztery, pięć, siedem, w ogóle jakieś ciuchy. Na te wszystkie ceny, które popatrzy i sobie w pewnym stopniu uzmysłowi, ceny są bardzo zbliżone do cen, które występują w Polsce. Walmart, czyli zwykły market, a ma oddział, jak to w Teksasie, i tego się nie ma co dziwić, oddział gun shopu, czyli sklepu z bronią. A dla porównania taką maczetę mogę sobie kupić już za około dwadzieścia złotych. Taką kosę mogę sobie kupić za czternaście dolarów, czyli to będzie tam około sześćdziesiąt złotych. To już kosztuje trzydzieści dolarów, no ale ta maczeta dwadzieścia złotych.
Masakra. A tutaj właśnie za mną sklep w markecie. Oddział w markecie z bronią. No to na chwilę obecną znajdujemy się w dziale w zasadzie dla podróżników, którzy chcieliby przybyć kampować sobie. Więc mniej więcej materac kosztuje od trzynastu do około siedemnastu dolarów. Pompka w zależności czy elektryczna, czy dmuchana. Elektryczna na samochodówkę kosztuje piętnaście dolarów. Pompka zwykła pompowania dziesięć dolarów. Jeżeli chodzi o różnego rodzaju namioty, około pięćdziesiąt dolarów. No, tu mamy za czterdzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt dolarów, w zależności co byśmy chcieli. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że przyjeżdżając do Stanów Zjednoczonych nie zabieramy ze sobą, tak naprawdę nie powinno się zabierać ze sobą nic, bo tu wszystko jest. Nie jest to drogie, jest to tanie i dlatego ludzie podróżujący podróżują tylko z bagażem podręcznym, nie zabierają ze sobą bagażu rejestrowanego, bo wszystko można kupić na miejscu i później po wykorzystaniu w danym okresie oddać to nawet bezdomnym po prostu i nie jest żal, bo jeżeli się wyda, nie wiem, dwieście złotych po prostu na cały sprzęt, który jest potrzebny do biwakowania, spania w samochodzie, tak jak w naszym przypadku czy coś, i później to oddać po wykorzystaniu, no nie robi to różnicy. Ogólnie tak naprawdę każdy sobie przyjeżdżając do Stanów lub nawet tu się spotykając, lub nawet w rozmowach, każdy mówi, że w Stanach jest łatwo policzyć, bo jak w Polsce zarabiasz cztery tysiące złotych, to w Stanach mniej więcej może zarabiać cztery tysiące dolarów. Amerykanie także, raczej Polacy, którzy mieszkają w Ameryce, też sobie pewne rzeczy dzielą przez cztery i zawsze mówią, że na przykład jeżeli coś kosztuje pięć dolarów, to mówią, to tak jakbyś w Polsce zapłaciła za to pięć złotych, tak? Polacy, którzy przyjeżdżają do Stanów, jeżeli coś im wychodzi, nie wiem, pięćdziesiąt dolarów, to mówią, to tak jakbyś w Polsce miał zapłacić za to pięćdziesiąt złotych. I to jest w tym, bo to jest taki plus, minus, gdzie w zależności na którą stronę wszystko się waha. No ale nawet sobie można pomyśleć, że jak wygląda życie w Stanach, jeżeli po prostu przychodzisz, nie wiem, do takiego sklepu i wszystko kosztuje cię, no nie wiem, jesteśmy akurat tutaj przy butach, no miałbyś zapłacić, nie wiem, dwadzieścia złotych za jakieś takie zwykłe marketowe buty, tak? A nawet jeżeli byś chciał sobie firmowe wziąć, to idziesz i na przykład płacisz sto pięćdziesiąt złotych za, nie wiem, jakieś adidasy z najnowszej kolekcji.
Dlatego Polacy zawsze będą biedni, jeżeli chodzi o zachodnie kraje. My, jeżeli chcemy poczuć się bogaci, powinniśmy tylko podróżować do Azji, bo tam dla nas jest naprawdę tanio. Na zachodzie nie jesteśmy biedakami. To jest oczywiście bardzo znany w Stanach wózki dla starszych, schorowanych lub oczywiście otyłych ludzi do poruszania się po sklepie. Piotrek, a propos lotnictwa. Jestem drugi raz w Stanach, a pierwszy raz to widzę. Gościu lata samolotem i opryskuje pola. Takie rzeczy do tej pory widziałem tylko w filmach. Taką robotę to mógłbym mieć. Wejdziemy tutaj, spróbuję pokazać, jak wygląda rest area. W Kansas na przykład trafiłem jak do tej pory ze wszystkich. To była najlepsza w ogóle rest area ze wszystkich, na jakich kiedykolwiek byłem, bo miała cały ogromny punkt informacyjny. Wszystko nam powiedzieli, zaczęli skakać za, nad nami, chcieli nam nas poczęstować herbatą, kawą, czym byśmy nie chcieli. Bo z reguły to takie rest area to są opuszczone. A tutaj pójdziemy sobie zobaczyć, jak wygląda. Bynajmniej jesteśmy na południu, a jeszcze na tej tu nie spotkałem rest area, która by ostrzegała przed wężami czy skorpionami. A nie. Jednak jest ostrzeżenie, żeby uważać na węże.
Generalnie oczywiście dodam, że jest to region, w którym występują oczywiście tornada. E, już takie schrony widziałem w bardzo, w bardzo wielu miejscach. Natomiast jeżeli chodzi o rest area, to oczywiście poza podstawowymi takimi rzeczami jak toaleta, miejsce, w którym można zjeść, jest to także praktycznie rzecz biorąc każde miejsce, które opisuje, jeżeli nie stan, to opisuje chociażby region. Tutaj to jest tak nazwane county, więc myślę, że to ch-, bardziej chyba region niż województwo, choć w sumie jedno, też można powiedzieć, że to jest jedno i to samo, ale właśnie tutaj akurat jakieś kadzie były, które podejrzewam, że mają coś wspólnego. Jak tutaj gościu bierze lata i opryskuje, bo to są prawdopodobnie jakieś tam drzewka, nawet nie wiem czego, ale pewnie jakieś wina, jakieś fermentacje. Oczywiście to są moje przypuszczenia, tak? Ale ogólnie rzecz biorąc, każda rest area, yy, jeżeli nie ma punktu informacyjnego, jakiego spotkaliśmy w Kansas, to z pewnością po prostu są różne tabliczki opisujące dany region lub także z czego słynie stan. Właśnie ostrzeżenia na temat węży, skorpionów czy, tara-, czy też pająków bywają na stacjach, yy, na rest areach. I właśnie chyba jedną wyłapałem. Ale nie jestem pewny, czy jest żywa, czy martwa. Chodź tu.
Przecież to jest szersze musi być. O kurcze. Ja pierdykam. Matko Święta.
Ale czyli to świadczy o tym, to jest wylinka. To jest już wylinka bez środka. Zostawiła skórę i, i poszła. Sama skóra.
No dobrze, ale jakie to jest potworne.
Ale to znaczy, że gdzieś tutaj
Są takie pająki.
może Ja tylko ją tu zestałem po prostu i tak się tak spojrzałem i mówię, i od razu poleciałem po kamerę, nie przyjrzałem się. A to jest już tylko... Ej, żywa!
O Jezus, jakie wielkie!
O kurwa! To jest żywe!
Jezus, jakie to jest wielkie!
A ja myślałem, że to tylko wylinka jest. I to jeszcze jak się pierdolony rusza. A kijem go szturchnąłem. To uważaj, bo on może wyjebać tutaj dzidę.
O Jezus, dobra, ja już tutaj nie śpię.
Hmm.
Dobra, już nie nagrywaj więcej. Zwinie się znowu, bo mu gorąco. Uderzyłeś go, a teraz się zwinie znowu.
<laughs>
Ja pierdykam. Chodźmy już stąd.
Znajoma do nas napisała, że jeżeli jedziemy do Dallas, a jesteśmy w okolicy Dallas, że koniecznie musimy, wręcz musimy wejść do Butcher's stacji benzynowej. Nie wiem, no. Weszliśmy i zobaczymy, co to jest takiego, że aż podobno to tylko tutaj można zastać.